Hejka! Czy kiedykolwiek widząc zadania typu wykaż, że to była Twoja reakcja? No, nie dziwię Ci się. Uwierz, że nie tylko Ty. Ale spokojnie, właśnie pojawiam się tutaj ja, gotowa Ci to wszystko wytłumaczyć. Wykaż, że dla każdej liczby całkowitej a, która przy dzieleniu przez pięć daje resztę jeden i dla każdej liczby całkowitej b, która przy dzieleniu przez pięć daje resztę cztery, liczba a do kwadratu minus b do kwadratu jest podzielona przez pięć. W pierwszej kolejności wypisujemy sobie założenia. W treści mamy napisane, że zarówno liczba a, jak i liczba b to są liczby całkowite, więc takie założenie tworzymy. Skoro liczba a przy dzieleniu przez pięć daje resztę jeden, to zapisujemy to sobie matematycznie, czyli liczba, która jest podzielna przez pięć, to jest pięć k i daje resztę jeden, czyli my dodajemy jeden. I tak samo robimy z liczbą b, tylko b jest inną liczbą, więc musimy tutaj dać inną literkę, czyli w tym przypadku pięć l plus cztery. Teraz mamy wykazać liczbę a do kwadratu minus b do kwadratu. W naszym przypadku a to jest pięć k plus jeden, a b to jest pięć l plus cztery, czyli sobie podstawiamy. Tutaj, jeżeli mamy sumę i w nawiasie mamy liczbę jakąś niewiadomą, w tym przypadku k i l, i potęgujemy to do potęgi drugiej, no to w takim przypadku musimy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia, czyli a plus b do kwadratu to jest a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Korzystamy ze wzoru i teraz potęgujemy sobie pięć k. Pamiętamy, że przy potęgowaniu potęgujemy zarówno liczbę, jak i niewiadomą, czyli pięć do kwadratu to dwadzieścia pięć, no i k do kwadratu. Teraz opuszczamy nawias i pamiętamy, że jeżeli przed nawiasem mamy minus, to musimy zmienić każdy znak, czyli mamy minus dwadzieścia pięć l kwadrat, minus czterdzieści l i minus szesnaście. Teraz redukujemy wszystkie wyrazy podobne i mamy wykazać, że ta liczba jest podzielona przez pięć. Żeby to zrobić, to musimy wyciągnąć piątkę przez nawias. I w taki sposób zadanie zostało udowodnione.
Wykaż, że dla każdej nieparzystej liczby naturalnej n liczba jest podzielna przez cztery. No to znowu zaczynamy od wypisania założenia, czyli że n jest liczbą naturalną i liczby nieparzyste zapisujemy w formie dwa k plus jeden. Jeżeli liczba byłaby parzysta, to zapisujemy w formie dwa k, dlatego że każda liczba, która jest pomnożona przez dwa, zawsze jest parzysta. No i mamy liczbę trzy do kwadratu plus dwa n plus siedem i wystarczy, że tą sobie naszą liczbę nieparzystą podstawimy pod nasze n. Czyli za każde n wstawiamy dwa k plus jeden. W pierwszym nawiasie ponownie mamy wzór skróconego mnożenia. Trójkę przepisujemy przed nawiasem i korzystamy ze wzoru. Czyli mamy pierwsze do kwadratu, dodać dwa razy pierwsze razy drugie, dodać drugie do kwadratu. W drugim nawiasie nie mamy potęgowania, więc po prostu wymnażamy cały nawias przez dwójkę. Porządkujemy pierwszy nawias i wymnażamy całość przez trójkę. Teraz możemy zredukować wyrazy podobne. I tak jak w poprzednim zadaniu, tak tutaj mamy pokazać, że ta nasza liczba, która nam powstała, jest podzielona przez jakąś konkretną liczbę. W tym przypadku przez czwórkę, czyli tą czwórkę musimy wyciągnąć przed nawias. I w taki sposób udowodniliśmy zadanie. Wykaż, że suma kwadratów czterech kolejnych liczb całkowitych niepodzielnych przez pięć jest liczbą podzielną przez dziesięć. W tym zadaniu, tak jak i w każdym poprzednim, również wypisujemy założenia. Zakładamy sobie jakąkolwiek e, liczbę, w tym przypadku k, no i w założeniu piszemy, że k należy do liczb całkowitych. Jeżeli liczby mają być niepodzielne przez pięć, to będzie to wielokrotność piątki plus jakaś konkretna liczba. Czyli mamy pięć k plus jeden, pięć k plus dwa, pięć k plus trzy, pięć k plus cztery. Na przykład, jeżeli k byłoby liczbą dwa, no to byśmy podstawili za k dwa, to byłoby pięć razy dwa, czyli dziesięć plus jeden, czyli jest niepodzielna przez pięć, czyli nam się wszystko zgadza. I mamy sumę kwadratów, czyli wszystkie te liczby podnosimy do potęgi drugiej, bo kwadrat to potęga druga. I teraz w każdym z tych nawiasów musimy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia.
Tutaj również pamiętamy, że jeżeli mamy pięć k, to jest w nawiasie do potęgi drugiej, to potęgujemy zarówno piątkę, jak i samą niewiadomą k. Teraz opuszczamy nawiasy i wszędzie mamy dodawanie, także nigdzie w żadnym nawiasie nie zmieniamy znaków. Teraz porządkujemy wszystkie wyrazy podobne. Ja tutaj dla ułatwienia sobie podkreśliłam kolorami. No i znowu, aby wykazać, że ta liczba jest podzielona przez dziesięć, musimy wyciągnąć sobie dziesięć przed nawias. I zadanie udowodnione. Wykaż, że liczba dwa do potęgi setnej dodać cztery do potęgi czterdziestej dziewiątej dodać szesnaście do potęgi dwudziestej czwartej jest podzielona przez dwadzieścia jeden. W pierwszej kolejności zamieniamy sobie wszystkie liczby na podstawę dwa. Wiemy, że cztery to jest inaczej dwa do potęgi drugiej, a szesnaście to jest dwa do potęgi czwartej. Teraz musimy skorzystać sobie odpowiedniego wzoru na potęgi. Jeżeli mamy potęgę jedną i później po nawiasie drugą, to te potęgi ze sobą mnożymy. Czyli tutaj mamy dwa do potęgi dwa razy czterdzieści dziewięć, to jest inaczej dwa do potęgi dziewięćdziesiątej ósmej. I tak samo w drugim przypadku cztery razy dwadzieścia cztery daje nam dziewięćdziesiąt sześć. Teraz wyciągniemy sobie dwójkę o najniższej potędze, czyli w tym przypadku dziewięćdziesiąt sześć i wyciągamy ją przed nawias. Tutaj zostaje nam wtedy z tej potęgi setnej, czyli z tego dwa do potęgi sto, zostaje nam dwa do potęgi cztery. Korzystamy z tej samej zasady, ponieważ jeżeli wyciągniemy dwa do potęgi dziewięćdziesiątej szóstej, no to żeby była ta setka, to musi nam zostać dwa do potęgi czwartej.
Obliczamy sobie potęgi w nawiasie i wychodzi nam dwa do dziewięćdziesiątej szóstej razy dwadzieścia jeden. Wykażę dla każdej liczby naturalnej k liczba przy dzieleniu przez pięć daje resztę trzy. Znowu zaczynamy od założenia, czyli mamy liczbę k, która należy do zbioru liczb naturalnych. Tutaj w tych dwóch nawiasach korzystamy znowu ze wzoru skróconego mnożenia. Czyli pierwsze do kwadratu, dodać dwa razy pierwsze razy drugie, dodać drugie do kwadratu. I to samo robimy w tym drugim nawiasie. Porządkujemy nawiasy, pamiętając, tak jak przy poprzednich zadaniach, że jeżeli podnosimy do potęgi drugiej, a coś jest w nawiasie, tak jak w tym przypadku to trzy k, to podnosimy zarówno trójkę do potęgi drugiej, jak i samo k. Nie mamy minusa przed nawiasem, więc na spokojnie możemy sobie te nawiasy opuścić bez zmieniania znaku. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tak naprawdę dodajemy je ze sobą, to co ma tą samą literkę obok siebie. I teraz ta liczba przy dzieleniu przez pięć ma nam dać resztę trzy. Widzimy, że pierwsza liczba dzieli się przez pięć, druga też się dzieli przez pięć, ale trzecia nie, więc trzeba ją tak rozpisać, żeby dzieliła się przez to pięć i da nam resztę trzy. Czyli trzynaście rozpisujemy jako dziesięć plus trzy. Wyciągamy dziesiątkę przed nawias, no i zadanie udowodnione.
Mam nadzieję, że nie będziesz już jak Jackie Chan z początku i na luzie ogarniesz tego typu podobne zadania.